Siemaneczko, Gromelek, a dzisiaj kolejny odcinek. Tym razem pogramy sobie na Bedwarsach. Eee, znaczy nie, na Skywarsach pogramy. Bedwarsy jutro się pojawią. No dzisiaj jeszcze niestety gramy sobie na Skywarsach, ale jutro pogramy sobie na Bedwarsach. I oczywiście jestem na Kokscrafcie. O, ogólnie serwerek naprawdę ma dużo błędów, ale serwerek się zapowiada kozacko. I dzisiejszą informację przychodzę do was, że tak, wiem, miałem wrócić do Taska, ale od dzisiaj są codziennie odcinki. I, i, i są codzienne odcinki. A jeżeli dobijecie czterdzieści łapeczek jeszcze dzisiaj, to jeszcze dzisiaj dla was nagram filmik i jeszcze dzisiaj dla was wleci. Wiem, na razie bardzo dużo łapeczek, proszę, ale uwierzcie, na razie. Za niedługo to mam nadzieję, że te czterdzieści łapeczek to będzie dla was pikuś po prostu. Hop, hop, hop. Dzisiaj dosyć krótki odcinek, jutro będzie mega długi. Chyba że go będę jakoś montował, chociaż nie widzi mi się montowanie jak na razie filmiku, przez to się zniechęcam trochę. No i co myślisz? S. Mówię S, a zaraz sam zgadam przez te jajka albo przez śnieżki. Klimacik, śnieżki w Minecrafcie, śnieżki za oknem normalnie. Śnieg, nie śnieg, ale mniejsza. To samo praktycznie, nie? Samo. A czy to, to też to samo. Idealnie perełeczka, to, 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 to. To, to. Kuźwa. Doleci. Kuźde mać, nie doleciałem. Unlucky. Dobra, lecimy na kolejną. No miałem zagraj. Lecimy jeszcze z tego z dwie, trzy areneczki. I jutro was na kolejny odcineczek zapraszam oczywiście, który już o piętnastej się pojawi jutro. Dosyć du- duże wyzwanie dla mnie, bo jutro kończę o czternastej trzydzieści lekcję, no ale miejmy nadzieję, że się między lekcjami gdzieś tam coś się nagra. Mam kilka takich lekcji, na których już nie muszę uważać, bo już mam oceny z nich wystawione, więc mam nadzieję, że tam się uda poszukać trochę i nie będę słuchał na lekcję, a nagram dla was odcineczek. Też będzie fajny odcineczek. Fajny tryb, fajny odcineczek. Tylko oglądać. Zostało tylko go oglądać. Ogólnie zastanawiam się, jak to audio, czy to fajnie słychać. Za niedługo będę po prostu audio oddzielnie nagrywał od filmu i będzie fajnie przez program obrabiane. Myślę, że będzie kozacko wtedy. Dobra, jesteś nubem, typie. Budować się nie potrafisz. Ale bywa, szkoda, free mi odleciała, ale dobra.
Internet to jest normalnie przekozak. Chociaż czekam na wiadomość, a teraz mi wywalił internet znowu na telefonie. No, e, nie polecam tego dostawcy od tego internetu. Średnio raz na tydzień do nich dzwonię i chcę mieć LAN, ale jak mam router za ścianą, tak średnio to wygląda. Mi to podłączyli. Nawet tak, no i cały czas mi ten telefon będzie być O, trzeba się kupić. Dobra. Tam jest dobry typo. To uda jeszcze rzucić. S. Jeszcze nieładnie pisze. Tu jest ten jeden typo. Musimy znaleźć. Przepraszam za jakieś odgłosy, ale mama robi obiad. To ogólnie przepraszam, no ale czysty na czystych warunkach. Dobra. Jakby. Tu jest kolega. Dziękujemy. G G. G G. O. Dobra. Lecimy kolejną areneczkę, zagrajmy. Jedna przegrana, jedna wygrana, przed odcinkiem wygrana, przegrana. O, tak w kółko leci. Raz wygrasz, raz przegrasz. Ale śnieg biały za oknem, normalnie. Dwie godziny temu jeszcze było widać wszystko. I ogólnie, no, fajnie się autem wjeżdżało do garaży, wam powiem. Ja sobie dzisiaj jechałem i tak tego oponami nie mogłem skręcać. <laughs> No, no. Z górki jeszcze do, wjeżdżałem do mamy garażu. Kurde. I taka lipa była mała. Jakby rozwalił. No nie. Tego jeszcze nie mam, ale za niedługo będę miał. Lipa była. A wyklepie się. O, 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 o. To już skończyłeś ciężki? Czy jajko masz? No, wybij sobie. No jeszcze, wybij, wybij, rzuć. Pięknie. G G, mordo. Kuźdy! No, no. O, co za, co za ludzie. Jak nie jeden, to drugi, no. Dobra, lecimy szybko na kolejną. A lepsza mapa. Lubię tę mapę, więc no. Dzisiaj mam nadzieję kozacko na niej grał.
A, tutaj to mają teksty. Nie, no. Zajmuje mnie niekiedy. Jak dzieci się jarają, bo piszą sobie tak średnio. My to jeszcze jakoś wychowani jesteśmy, a to dzieci to, to już tak średnio bym powiedział. Widzę po moim bracie, jak drze przez mikrofon. O. Szybko dostał komputer. Laptopa, nie komputer. My to biegaliśmy na dworze, a ci to. Kuźwa. Kurde mać. Więc dobra, do kolejnego odcinka. Już jutro się pojawi. I dobra, zróbmy sobie jeszcze, jest jakaś tu ładna sepka, taka nie roz... I... Dobra, ładną miniaturkę zróbmy. Taka miniatureczka. Dobra, miniaturka zrobiona. Jeszcze ją w Photoshopie obrobię i będzie. I o piętnastej odcineczek wylatuje, mam piętnaście minut, więc do kolejnego odcinka, cześć!